Nie obyło się bez informacji dotyczących zmian personalnych w poszczególnych zespołach. Chodzi o ekipę Saubera, ponieważ dowiedzieliśmy się, że po sezonie będą wymienieni kierowcy. Nie będzie już Fina Valtteriego Bottasa, Shu, tak?
Guan Zhou.
Tak, Guanzhou, trudne nazwisko. W ich miejsce pojawił się Niemiec Nico Hülkenberg i 20-latek z Brazylii Gabriel Bortoleto. Czy ta zmiana jest jakimś zaskoczeniem? Chyba nie.
Myślę, że dla Saubera nie jest żadnym zaskoczeniem. Przecież Sauber jest jedynym zespołem w tegorocznej klasyfikacji konstruktorów, który nie zdobył żadnego punktu. To nawet uważany za najsłabszy Williams zdobył w tym sezonie 17 punktów. Bardzo dobrze ostatnio spisał się zespół Alpine, który przeniósł się aż na szóste miejsce w klasyfikacji konstruktorów. No a ci obaj kierowcy, szczególnie Valtteri Bottas,